Nazywam się Radek, jestem z Wrocławia, jestem taksówkarzem. Chciałem z wami podzielić się świadectwem mojego uwolnienia. Jak byłem małym chłopcem, powiedzmy miałem sześć siedem lat, pamiętam, jak tata przychodził do domu pijany i mama zawsze go w takiej bezradności biła go. Ale jak sobie przypominam jej twarz, to była taka bezradność, bo bardzo kochała. Oni się bardzo kochali, a niestety tato był uzależniony od alkoholu. On był milicjantem, no i musiał pić. I mama, moja babcia, mama taty, zajmowała się wróżeniem z ręki, z kart, takimi rzeczami okultystycznymi i, i uważam, że to miało wpływ na moją rodzinę, to zdarzenie. I pamiętam właśnie, jak ta moja mama z takiej bezradności właśnie biła zawsze tego tatę. Tata też ją bardzo kochał, no ale był związany alkoholem. No i niestety musiał. No i rozwiedli się. Jak się rozwiedli, nie minął krótki czas i mama zaczęła pić sama. No i wiecie, nie pasowało mi to, że mama pije, zwiodła się z tatą, a, a ten, a sama zaczęła pić, w ogóle mi to nie pasowało. Okazało się, że prawdopodobnie tata mamę zdradził. Czyli uważam, że mama by była z moim ojcem, mimo że pił, ale zdrady nie udźwignęła, nie? I się rozwiedli. Ale pół roku wcześniej tato z mamą wpuścili do naszego domu ludzi, którzy zajmują się różdżkarstwem i wahadełkiem. Akurat tak się złożyło, że pół roku wcześniej ci ludzie weszli do nas do domu i taka tragedia się stała, nie? A Biblia mówi, że nie możemy takich ludzi w ogóle pytać o takie rzeczy. Oni weszli pod pozorem szukania jakichś tam żył wodnych, coś takiego. No ale skutek tego był, że tato, ja tak uważam, nie? Że wpuścili do, mój tato wpuścił do domu tych ludzi i wyszła zdrada, później rozwiedli się, później mama zaczęła pić. A jak mama zaczęła pić, to w ogóle się mną nie zajmowała. Babcia, jak zajmowała się tymi rzeczami, również mi wróżyła z tej ręki, wstawiała mi karty, czyli teraz, jak to rozumiem, wszedłem pod przekleństwo. I mama jak piła, w ogóle mną się nie zajmowała. No bo z takiej rozpaczy, w ogóle nie mam pretensji do mamy, bo to z takiej rozpaczy za ojcem, że ją zdradził prawdopodobnie. No i moje życie powiodło się tak, że byłem bezdomny, szybko uzależniłem się od alkoholu, siedziałem kilka razy w więzieniach i no, no było bardzo źle. I któregoś razu wyszedłem z więzienia i poznałem moją żonę obecną, to było dwadzieścia lat temu.
Poznałem moją żonę, no i moja żona wychowywała mnie, uczyła mnie mówić, bo jak ulica chowa, ja mam teraz trzech synów i tak jak patrzę z perspektywy czasu, jak ja z żoną synów wychowuję, czyli im się wpaja wartości. Mi ulica wpajała wartości, czyli jak ulica, to no taki byłem skrzywiony. No i moja żona mi tłumaczyła, jak powinno wszystko wyglądać. Puszczała mi filmy na wideo, a na tych filmach był schemat rodziny. Pamiętam, zawsze mi puszczała, ona wiedziała, co robi. Była mama, tata, dzieci i tam był schemat, jak trzeba to wszystko robić. Ja tych rzeczy nie wiedziałem. Ja tylko wiedziałem picie i tak dalej. No i bardzo mi się to podobało. I kiedyś żonę się zapytałem, nie bałaś się? Ja naprawdę byłem skrzywiony bardzo. Zapytałem żonę, nie bałaś się? Ona powiedziała, ja wiedziałam, że będzie dobrze. No, no i ten. I pamiętam scenę, jak mąż żony, mąż albo żonę, albo dzieci przykrył kołdrą. Miłość. Bardzo mi się to spodobało. Miłość. Ja nie wiedziałem, co to jest w ogóle. I postanowiłem, że nie będę pił. Zrobiłem jeszcze, jak z żoną byłem, to ja byłem recydywistą, to jeszcze i tak coś tam, jakieś takie drobne przestępstwa robiłem. Ale jak zobaczyłem tą scenę, całkowicie tak sobie myślę, to już nie, koniec. Zostawiłem wszystko, postanowiłem, że nie będę pił. No ale niestety, alkoholizm, związanie, to, to się tak nie da. Wytrzymywałem jeden dzień, no i musiałem się czegoś napić. Ale ta scena tak do mnie przemówiła, że, że nie. I poszedłem do chirurga i zaszywałem się tabletkami, esperalem, że jak człowiek się napije, może umrzeć. Miałem tych esperali, z, nie wiem, z osiemnaście tych zabiegów, bo to jest na rok, ale wytrzymywałem miesiąc, trzy miesiące, pół roku. Przez pierwszy miesiąc nie ciągnęło mnie, ale po miesiącu bardzo, nie ogarniałem bardzo, ale tutaj w środku chciałem być normalnym ojcem, mężem, A presja, teraz już wiem, że demoniczna, wtedy nie wiedziałem. Presja ta była tak silna, że po prostu coś strasznego. I teraz tak, zaszywałem się, miesiąc mnie nie ciągnęło, tego nie rozumiem, a później bardzo. No i któregoś dnia przyszedłem do pracy, pracowałem w takich maszynach i wiecie, właśnie to była jedna z trzech sytuacji. Stanąłem przy maszynie i powiedziałem takie zdanie. Jak jesteś, spraw, żebym był dobrym człowiekiem. Później się zastanawiałem, dlaczego powiedziałem dobrym człowiekiem. Bo uważałem się, że jestem gorszy do niczego, że jestem alkoholikiem. Takie potępienie bardzo duże. W międzyczasie, jak miałem te wszywki, to jak nie piłem, powiedzmy trzy miesiące, pół roku, miesiąc, to paliłem marihuanę i również od niej się uzależniłem, bo jak się nie, nie zapaliłem wieczorem, byłem nerwowy, nie mogłem spać.
No i jak stanąłem przy tej maszynie, powiedziałem takie zdanie, jak jesteś, żebym spra- żebym był dobrym człowiekiem, dosłownie, ale wiecie co, to samo ze mnie wyszło. Ja w ogóle tego nie planowałem, samo, tak o. I za sekundę o tym zapomniałem, za sekundę. Więc nikomu nie powiedziałem, nikomu. Nie mija tydzień, moja żona jest pielęgniarką, ja mam, jestem u siebie w pracy, mam nockę, ona ma nockę i dzwoni do mnie moja żona i mówi, wiesz co, koleżanka z pracy zaprasza nas na mszę, czy pójdziemy? Ja nie skojarzyłem tego, że tydzień wcześniej tak zrobiłem, w ogóle o tym nie pomyślałem. Ja żonę bardzo kocham, więc chcę iść, no to pójdę. Poszedłem na tą mszę, to było u nas msza koło katedry w kościele katolickim. No i poszedłem sobie na tą mszę, siedzę w ławce, żona chciała, no to siedzę i myślę o swoich sprawach. Nie obchodzi mnie, co tam się dzieje, w ogóle tam, czy ksiądz prowadził tą mszę, w ogóle mnie to nie interesowało. I kilka metrów ode mnie zaczęła kobieta drzeć się, krzyczeć tak mocno. Tak popatrzyłem na tą kobietę i pomyślałem sobie, pewnie biedna chora psychicznie i przyszła, żeby się o nią modlić, no bo biedna jest chora, nie? Za chwilę przestała się drzeć. Nie minęło kilka tam powiedzmy minut, nie pamiętam, pięć minut, dziesięć. I takie uderzenie w drzwi kościoła, takie kopnięcie, takie mocne, jakby dziesięciu mężczyzn uderzyło. I ja sobie myślę, pewnie pijany albo naćpany wszedł. Tak sobie pomyślałem. Ale za chwilę myślę, z taką siłą coś mi nie grało. I pomyślałem, że oni wszyscy coś kombinują, że coś, no coś, coś mnie oszukać, w coś wciągnąć, nie? I zacząłem obserwować tych ludzi. Później się dowiedziałem, że ksiądz jest egzorcystą. I skończyła się msza. Jakaś kobieta z przodu mówi, kto chce, może podejść do księdza, żeby się o niego pomodlił. I zrobiła się kolejka od razu. Czyli ci ludzie byli przygotowani, że coś takiego będzie. I wiecie co? Ja też poszedłem, ale nie zachowywałem się tak, jak ja się zachowuję. Po prostu stanąłem i stałem, żona koło mnie, no i stoję w tej kolejce. No i ten ksiądz modli się, nie każda osoba upada, tam ją łapią, podnosi się, no jestem już drugi. I stałem tak, chłopaczek taki trzydzieści parę lat, gdzieś w tyle stał ode mnie, ten ksiądz się o niego modli, on jakby ktoś mu nogi podciął, wyleciał kawałek do góry i tak łup, walnął na ziemię, leżał na podłodze, na brzuchu, prawą rękę miał do przodu wyciągniętą, nie mógł się w ogóle ruszyć, tylko tak lekko głową i uderzył pięścią w beton, bo podłoga betonowa, z taką siłą, jak kopnięcie w te drzwi kościoła. Jakby ten człowiek uderzył kogoś, od razu by go zabił. To była taka siła, masakra. Jak to zobaczyłem, przestraszyłem się. Powinien mieć rękę złamaną w stu miejscach. Przestraszyłem się. Ten ksiądz zaczął wkoło niego tak chodzić, coś tam mówić, pewnie modlić się na pewno. I za chwilę ten człowiek leżał, więc twarz miał, ja wierzę, że, a ja tak wierzę, że anioł mu trzymał nogę na plecach i ten. I nagle ten człowiek, z wnętrza tego człowieka tak coś. Klecho, jak usłyszałem ten głos, no masakra. Tak się przestraszyłem. Poczułem, jak mi wargi sinieją ze strachu.
Zacząłem się trząść. Trwało to gdzieś dwadzieścia minut. Ten demon wyzywa tego księdza z dwadzieścia minut, a ten ksiądz chodzi wkoło niego skoncentrowany i modli się. Nie było słychać, co mówi. Po dwudziestu minutach demon mówi, Klecho, zostaw już mnie. Już nie chciał, żeby, żeby ten pewnie ksiądz się modlił i coś wyganiał na pewno. No i go, facet, chłopaczek trzydzieści parę lat, podniósł się i usiadł. No i moja kolej. Oddaję żonie telefon, dokumenty, mówię, trzymaj, bo ja nie wiem, co będzie ze mną. Ja bardzo się bałem, bardzo. Tak się trzęsłem, tak o, nie? Mówię, trzymaj, bo ja, będzie, bo ja nie wiem, co będzie ze mną. Podchodzę do tego księdza i druga sytuacja. Pierwsza, jeśli jesteś sprawnym, dobrym człowiekiem. Druga, ja recydywista, wtedy alkoholik, no narkoman, bo paliłem tą marihuanę, musiałem. Podchodzę do tego księdza i mówię tak. On coś tam do mnie mówi, po co przyszedłem, a ja mówię do niego, chcę Pana Jezusa do serca. Ja takiego czegoś nigdy nie słyszałem, nigdy. I on się o mnie modli i o leżę, nie? Nie umiem opisać tego stanu. Później żony się pytam, darłem się coś tam? Ona mówi, że nie. Padłem, wstałem, no i od tamtej pory, to było osiem lat temu, nie palę papierosów, paliłem całe życie, jakbym nigdy nie palił. Nie palę od tamtej pory. Nie palę tej tra- marihuany, jakbym nigdy nie palił. Nie palę papier- tych, alkoholu nie piję, jakbym nigdy nie pił. Tak o, zostałem uwolniony w jednej sekundzie. Od razu. No i od, wracam do domu, tam jeszcze miałem na strychu jakieś tam narkotyki, wyrzuciłem to. Wołam do Boga, że dziękuję Mu, że jest. I e, później leżę w domu i Pan Bóg mi pokazuje, nie, najpierw przyszło mi pragnienie, żeby wyganiać demony. Takie wielkie pragnienie. To ja wiedziałem, że mam to robić. Wiedziałem. No i chciałem wyganiać, ale księża mi nie pozwalali. Byłem tu tego cyrana i na tej kartce napisałem, że Panie, ja chcę wyganiać demony. I akurat cyran, ten ksiądz, na ambonie czyta, tylko księża mogą wyganiać demony. Nie? No i taki byłem smutny, bo te pragnienie tak aż bardzo. Jestem u siebie we Wrocławiu w kościele, jest biskup, e, robi wieczerzę i ja jestem w trzecim rzędzie, modlę się w duchu. Panie, ja chcę wyganiać demony, ja mam takie pragnienie. I biskup podnosi głowę, patrzy mi w oczy, czyż nie słyszał, i mówi, i będziesz to robił. Ja, o, nieźle. I ten, i Pan Bóg mówi do mnie, zwolnij się, w firmie takiej pracowałem i zostań taksówkarzem. Ale wiecie co, ja myślałem, że sobie to ubzdurałem. Myślałem, że tak mi przyszła myśl. Nie mija rok, wychodzę z pracy, trzecia sytuacja. Patrzę na niebo i mówię do Pana Boga tak. Jeśli chcę, żebym został taksówkarzem i mam się stąd zwolnić, stał tir. To mówię do Pana Boga, bo ja nie wiedziałem. To teraz za tira ma wyjść ochroniarz. I ochroniarz stanął. Nie? Zwolniłem się, zostałem taksówkarzem.
Później leżę w domu w łóżku i pamiętam, przychodzi mi myśl. Sprawdź dziesięć przykazań kościelnych i w Biblii. Sprawdziłem, patrzę, nie zgadza się. Później Pan Bóg mówi, sprawdź ten werset, że nic nie będziesz dodawał ani odejmował. O różańcach od razu takie zrozumienie dostałem, że muszę to zostawić, nie? No i później dostałem i mówię do Pana Boga, no to co ja mam teraz robić? Już taki pogubiony byłem, co ja mam robić teraz? No i ten. I przychodzi mi sen, że Jarek Pilecki w Bielawie ty, ten kosi trawę i mówi, czemu nie przyjdziesz do mnie? Wiedziałem, że mam należeć do tego kościoła, nie? I ten. I później przyszła mi myśl właśnie, że mieliśmy jeszcze takiego przyjaciela, gdzieś się na ten moment pogubił, bo on z nami wyganiał te demony. No i przyszedłem do Mietka. Miałem takie przekonanie, że, że, no, że, mamy, że mamy razem wspólnie to robić i Pan Bóg uwalnia ludzi, naprawdę uwalnia. Chrześcijanie, tylko jeszcze tutaj na koniec powiem, chrześcijanie, jak zauważyłem, żyją w takim potępieniu. Chrześcijanie, o takich tylko, z jednego człowieka wtedy wyrzuciłem demony, który był niewierzący. Z jednego i to był wielki błąd, bo on nie umiał się bronić. On miał problemy z alkoholem, z narkotykami, z pornografią. No i podszedłem do niego na samym początku i mówię w imieniu Jezusa Chrystusa wyjście. I został uwolniony ze wszystkiego. Ale finał był taki, że mamę gaśnicą zbił, siedem gorszych i wylądował w więzieniu, bo nie umiał się bronić. Rzeczą jest taką, moim zdaniem, niedorzeczną wyrzucać demonów w demony z niewierzących, no bo one chcą wrócić, jak wiemy, nie? To jest po prostu bardzo nieodpowiedzialne takie rzeczy robić, nie? I dlatego widzę, widzę teraz, jak chrześcijanie mają problemy chrześcijanie z pornografią, z alkoholem, z gniewem, ze złością. Ale tak jak mnie tak mówił tutaj, oni chcą służyć, chcą, naprawdę chcą służyć Bogu, ale przychodzi taka presja, taki ucisk, że muszą y, zaglądnąć do tej pornografii, muszą coś tam, nie wiem, plotkować, muszą, bo to jest silniejsze. I modlimy się o takich ludzi i ludzie są uwalniani. Ludzie, taki człowiek, powiedzmy, ma problem z pornografią, diabeł go potępia i ludzie się zabijają, bo myślą, że jest niegodny, czy tam takie rzeczy. A to jest demon. I te demony wychodzą i taki człowiek jest wolny. Chwała Bogu.